Cześć wszystkim, witajcie dzisiaj na moim wideoblogu o jednym z najgorętszych nazwisk młodego pokolenia, jeśli chodzi o polskich piłkarzy. Mowa o Krystianie Bieliku. W dzisiejszym przeglądzie sportowym napisałem o zainteresowaniu jego osobą A C Milan, ale to jest jeden z wielu klubów, które wykazują takie zainteresowanie, podjęły już wstępne rozmowy. Wszystko to sobie uporządkujemy i, i porozmawiamy chwilę o Krystianie, bo, bo jest to zawodnik bardzo ciekawy i jeśli będzie tylko zdrowy, o tym też chwilę trzeba będzie porozmawiać, to, to przed nim moim zdaniem wielka kariera. Cofnijmy się kilka lat wstecz i dla tych, którzy być może Krystiana nie mieli wcześniej na, na radarze. Bez wątpienia jeden z największych talentów, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, zatem to jest dwudziestojednoletni zawodnik, bardzo wszechstronny, mogący grać na kilku pozycjach, na pewno na środku obrony, na pewno jako defensywny pomocnik, bardzo dobrze radzący sobie z piłką, potrafiący dać takie bardzo długie, dokładne podanie, silny, wysoki, świetne warunki fizyczne. Zatem to jest taki zawodnik, który nie tylko może dać dużo w defensywie, ale co również pokazał podczas Euro U dwadzieścia jeden rozgrywanych we Włoszech, też świetnie potrafi odnaleźć się pod bramką. Cofając się głębiej troszkę, jeśli chodzi o jego rozwój i dzieciństwo, to warto zauważyć, w jakich warunkach on dorastał. Mianowicie pochodzi z Konina, jego rodzice oboje są wuefistami i przypomina mi to odrobinę karierę Roberta i rozwój Roberta Lewandowskiego, który też miał bardzo usportowionych rodziców. I państwo Edyta i Dariusz Bielikowie, kiedy już był Krystian powiedzmy takim małym chłopcem, gdzieś radzącym sobie samemu na podwórku, no to mając swoje obowiązki w pracy, też często do tejże pracy go zabierali. A tam oczywiście podczas zajęć Krystian korzystał z umiejętności także swoich rodziców, zatem no bardzo mocno rozwijał, rozwinął się także pod kątem gimnastycznym. Potrafił chodzić na rękach, zrobić poprawnie szybko przewrót w przód. Także dzięki swojemu ojcowi chrzestnemu nauczył się bardzo szybko pływać, więc miał taki, powiedziałbym, ogólny, miał takie ogólne przygotowanie, ogólny rozwój, jeśli chodzi o, o swoje ciało bardzo szybko i to z pewnością później mu pomogło w karierze piłkarskiej. Po prostu ten ogólny rozwój jego ciała był na wysokim poziomie. Krystian nie chciał być pływakiem, nie chciał być gimnastykiem, bardzo szybko połknął bakcyla, jeśli chodzi o futbol i zainteresowanie piłką. Zaczął trenować w Koninie.
Dużo obijał oczywiście, jak to w, w tamtych czasach. Jeszcze powiedzmy załapał się na takie ostatnie pokolenie, może trochę również bez telefonu komórkowego, więc wychodził na podwórko, obijał ściany, grał w tak zwaną Warszawę, taką, taką podwórkową grę ze swoimi kolegami. Właściwie od rana do wieczora, oprócz szkoły, to była głównie piłka. Jego talent został bardzo szybko dostrzeżony przez skautów, przez trenerów młodzieżowych Lecha Poznań i no, szybko wyjechał Bielik właśnie do Poznania, aby w bardzo dobrej akademii Kolejorza dalej się, się kształcić. Wykazywał ten swój duży talent, no ale jednocześnie zaczęły się jego te problemy o, ze zdrowiem, o których już nieco wspominałem. Także no, gdzieś w wieku dwunastu lat bardzo szybko zaczął rosnąć. W trzy miesiące dwanaście centymetrów, zaczęły się problemy mięśniowe z kolanami. Bardzo ciężko mu było nie tyle nawet trenować, co, co chodzić. I nagle nastąpiła siedmiomiesięczna przerwa w treningach. Zwyczajnie one nie mogły być kontynuowane. Potrzebna była rehabilitacja właśnie również przez ten bardzo dynamiczny wzrost Krystiana. Na, na szczęście to szybko gdzieś się ustabilizowało i, i mógł wrócić do, do zajęć. To był bardzo dobry, zresztą jest bardzo dobry rocznik, jeśli chodzi o zespół Lecha Poznań, bo oprócz Bielika w tamtejszej drużynie był również Gumny, Jóźwiak, Tomczyk. Kilka lat później oni pojadą wszyscy razem na młodzieżowe Mistrzostwa Europy pod wodzą Czesława Michniewicza. I, i co? I Krystian wygrał z tym zespołem Mistrzostwo Polski Juniorów Młodszych. Gdzieś był niezadowolony do końca z tego, co mu proponowano, bo chociażby taki Jóźwiak awansował bardzo szybko do juniorów starszych. Gdzieś ta perspektywa rozwoju była nakreślona dla niego um, o nie, nieco szybciej. No i wykorzystała to Legia Warszawa po raz drugi bardzo w krótkim czasie, bo, bo najpierw wyciągnięto Bartosza Bereszyńskiego, a pół roku później odezwano się po Krystiana Bielika i Krystian tej pokusie również uległ. To był dwa tysiące czternasty rok, przeszedł do stołecznego klubu i to był strzał w dziesiątkę, trzeba sobie powiedzieć. Tutaj też szapoba dla Bogusława Leśnodorskiego, Michała Żewłakowa, Dominika Ebebenge, że no wyczuli, że tutaj jest naprawdę duży talent i potencjał do tego, żeby, żeby zarobić, bo ten zarobek, jak się <laughs> okazuje, przyszedł bardzo szybko. Jeszcze w Legii debiut w Ekstraklasie z Koroną Kielce, zagrał także w Lidze Europy. Henning Berg był nim absolutnie zachwycony, nazywał go białym Yaya Touré, że, że jest to talent naprawdę dużej skali, diamencik do oszlifowania i to stało się faktem. W tamtym czasie swoją pracę w Arsenalu rozpoczął także scout Tomasz Pasieczny. On także dostrzegł, że ten zawodnik może zrobić dużą karierę. Swoje raporty oczywiście wysyłał do przełożonych. No i oni podłapali takie podobne, podłapali, czy wyrobili sobie taką podobną opinię na temat Bielika. No i szybko podjęto rozmowy na temat transferu. Do Warszawy przyjechał Dick Law, czyli człowiek odpowiedzialny za negocjacje kontraktów w ekipie kanonierów. Spotkał się z Leśnodorskim, Ebebenge, Żewłakowem, dyskutowali. Pierwsza oferta milion euro została odrzucona. Leśnodorski znów spotkał się z przedstawicielem klubu z północnego Londynu. Ostatecznie stanęło na no, dwóch milionach euro razem z, z bonusami, więc wyobraźcie sobie, po pół roku z sześćdziesięciu tysięcy złotych wydanych na przejęcie Bielika z Lecha Poznań do dwóch milionów euro, czyli ośmiu milionów złotych. Niesamowita przebitka, która od razu kojarzy mi się z Krzysztofem Piątkiem i jego transferem do Milanu z Genoi. cztery miliony zamienione na trzydzieści pięć. Naprawdę przebitka absolutnie szalona. Trafił Krystian do Arsenalu. Jasne było, że nie dostanie od razu szansy od Arsena Wengera. Do tej pory tych szans otrzymał zaledwie dwie w Pucharze Ligi Angielskiej. Nie zadebiutował jeszcze w Premier League. Zaczęły się jego bardzo duże problemy ze, ze zdrowiem. Taka ścieżka, bym powiedział, typowa dla dużych klubów. Zaczął być wypożyczany, ale tak jak mówiłem, plątało to się po prostu także z, przeplatało z urazami i to urazami, które eliminowały go na kilka miesięcy, chociażby kontuzja barku to było coś takiego bardzo, bardzo poważnego. Wcześniej udane wypożyczenie do Birmingham City, to był sezon dwa tysiące szesnaście siedemnaście. Ekipa z The Championship, grał tam Tomasz Kuszczak, panowie się nawet zaprzyjaźnili. No ale potem co? Znów uraz, powrót do Arsenalu, kontuzja barku, potrzebna była operacja, a gdy wydawało się, że wychodzi już Krystian na te dobre tory, to znów kontuzja, która przeszkodziła mu w wypożyczeniu, wypożyczeniu z kolei do ekipy League One z Walsall. I tak to się właściwie toczyło aż do ostatniego czasu. Cały czas nie mógł Bielik znaleźć tego swojego rytmu, cały czas przeszkadzało mu zdrowie w takim czystym rozwoju. Stracił tego swojego czasu naprawdę bardzo dużo. Kto wie, gdyby, <clears throat> przepraszam, ta kariera nie była zmącona przez te problemy zdrowotne, czy, czy, nie, czy nie grałby już, czy nie dostałby szansy debiutu w Arsenalu, ale teraz oczywiście możemy sobie na ten temat gdybać. Ale nareszcie jest lepiej. Został wypożyczony w minionym sezonie ponownie. Tym razem znów to był trzeci poziom rozgrywek, jeśli chodzi o Anglię, czyli League One, ekipa Charltonu. Trochę inna bym powiedział, że niż takie Walsall, bo, Walsall, bo pamiętam, że ja w swoich czasach, kiedy studiowałem w Anglii, to kilkukrotnie na The Valley, bo tak nazywa się obiekt Charltonu, byłem, kiedy oni grali jeszcze w Premier League, więc otoczka jest zupełnie inna, bardzo ładny stadion, bardzo y, fajny y, angielski obiekt. Na dwóch, trzech spotkaniach y, miałem okazję tam być na trybunach, między innymi kiedy jeszcze w bramce Liverpoolu stał Jerzy Dudek, także y, czasy prehistoryczne. Menadżerem jest tam Lee Bowyer, był tam Lee Bowyer, kiedy, kiedy Krystian, Krystian Bielik został, został wypożyczony i on no, szybko też dostrzegł talent tego, tego chłopaka. Powiedział, że jest absolutnie zawodnikiem uniwersalnym, posiadającym duże umiejętności. On widział go na pozycji defensywnego pomocnika, ale spokojnie no, widział też to, że on może grać na środku obrony, nawet porównał go do, do Rio Ferdinanda, co, co było ogromnym wyróżnieniem, więc takie przyjemne słowa, komplementy ze strony byłego no, świetnego piłkarza, między innymi Leeds United, więc widział w nim menedżer ten, ten potencjał, nie byle, nie byle jaki człowiek, bo też no, sam dotykający dużego futbolu kilka lat wcześniej. No i co, taki dobry, wreszcie wybiegany, bym powiedział, sezon pełny przez Krystiana, choć na początku też były problemy. trzydzieści cztery mecze, cztery gole, dwie asysty. Charlton odniósł bardzo duży sukces po fazie play-off, czyli po, po barażach ze Stockportem, dwumecz z Sunderlandem, mecz finałowy, w którym Krystian został wybrany zawodnikiem meczu. Klub awansował do The Championship, to też pokazało, że no jest, jest potencjał w tym, w tym zespole, potrafi on walczyć, chciał grać w piłkę. Lee Bowyer dużo też podkreślał, że, że w League One ok, większość zespołów to jest jednak toporna piłka, dużo walki fizycznej, ale oni chcieli grać w piłkę. Krystian dawał też im w środku tę tę jakość. Możecie sobie spojrzeć teraz na statystyki naszego zawodnika, jeśli chodzi o jego zmagania, głównie w defensywie. No i co, wyróżnił się, tak jak wspomniałem, man of the match, zawodnik meczu finałowego, jeśli chodzi o baraże. Charlton awansował do, do The Championship, ale jasne jest, że no Krystian znów wrócił do, do Arsenalu. Ma jeszcze przez dwa lata ważny kontrakt. Pojechał na młodzieżowe Mistrzostwa Europy, tam zrobił furorę, to jest może, nie wiem, za mocne słowo, ale pokazał się z bardzo dobrej strony. O tak, w defensywie bardzo dobry, pod bramką rywali też potrafił być skuteczny, zdobył dwie bramki, bardzo ważne trafienie przeciwko reprezentacji Włoch, gdzie ja dostałem taką listę skautów, no właściwie z całej Europy tam byli przedstawiciele największych klubów, więc to trafienie, wygrana, bardzo dobra gra w defensywie. Być może to nie był najpiękniejszy futbol ze strony biało-czerwonych, ale Bielik na pewno pod kątem bycia piłkarzem właśnie formacji defensywnej, czy to środkowy obrońca, czy defensywny pomocnik, pokazał się z absolutnie dobrej strony. I co się dzieje? Jest zainteresowanie ze strony Milanu, ale wyobraźcie sobie, że to zainteresowanie było już przed de facto Mistrzostwami Europy do lat dwudziestu jeden, że nie jest to wynikiem i efektem chociażby tego bezpośredniego starcia z kilkoma gwiazdami ekipy młodych Azzurri, gdzie mamy tam naprawdę kilku świetnych zawodników jak Kahn, Pele, Pellegrini, jak, jak Chiesa i tak dalej. Można by jeszcze kilku piłkarzy wymienić. Ale jednak te rozmowy jego menadżera Cezarego Kucharskiego z Milanem rozpoczęły się wcześniej, już podczas Mistrzostw Świata do lat dwudziestu w Polsce. No i teraz pojawia się też z tego względu pewien problem i pewna komplikacja. Te rozmowy już trwają dość długo, bo kilka tygodni. W międzyczasie Gennaro Gattuso stracił pracę, to jest jasne od razu po, po sezonie zakończonym Serie A. Mamy nowego trenera Marco Giampaolo. Leonardo wrócił do P S G jako dyrektor sportowy. Z kolei w Milanie pojawił się Zvonimir Boban. No i te przekształcenia w pionie sportowym Rossonerich, mam wrażenie, nie tylko zahamowały, ale kto wie, czy w ogóle nie anulowały, powiedziałbym, tego zainteresowania ze strony Milanu. Na razie przekaz jest taki, że rozmowy zostały wstrzymane. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi ze strony Rossonerich, czy, czy jeszcze to zainteresowanie Bielikiem będzie kontynuowane i czy on ostatecznie z Arsenalu zostanie wypożyczony, wykupiony. Tak jak mówiłem, jeszcze dwa lata kontraktu na The Emirates ma ważne. Więc jeśli ja miałbym obstawiać, moim zdaniem Krystian Bielik Do Milanu nie trafi. Między innymi dlatego, że zmieniła się właśnie ta filozofia i podejście nowych władz. Mówię o Marco Giampaolo, trenerze, i Bobanie, dyrektorze sportowym. Oni mają swoje, wydaje mi się, nowe ustalenia, swoje nowe cele transferowe i te cele powoli zaczynają re-, re-, realizować. Mówi się też, to jest kwestia plotek, że no, gdzieś krążą nowi właściciele wokół ekipy z San Siro, ale tego na razie nie brałbym do końca poważnie. Na razie fundusz inwestycyjny Elliott wciąż ma blisko sto procent akcji Mediolańczyków i na tym się zatrzymajmy. Bardziej interesuje mnie tutaj jednak pion sportowy. W ostatnim czasie, dosłownie kilkadziesiąt godzin temu, został dopięty transfer Ismaela Bennacera. To jest algierski środkowy pomocnik, który w ostatnim czasie grał w Empoli. Najpierw awansował z ekipą do Serie B, a teraz z Serie A w obecnym, w obecnym, w minionym sezonie spadł, ale pokazał się z naprawdę bardzo dobrej strony i podbija te sobie niezłe występy w Serie A wręcz no, świetnymi naprawdę występami w Pucharze Narodów Afryki. Jest tam zawodnikiem absolutnie wyróżniającym się. No i ten transfer został dopięty. To jest piłkarz, taki typowy regista włoski, powiedziałbym, który dysponuje bardzo dobrym dryblingiem, utrzymaniem się na nogach, wizją, potrafi oswobodzić się z podkrycia rywala, jest dobry w defensywie, ma bardzo dobre statystyki odbiorów, jest również pomocny w ofensywie, więc jest takim, powiedziałbym, przekaźnikiem, łącznikiem między linią pomocy a linią obrony. Kogoś takiego Milan potrzebuje i poszukuje. Co ciekawe, jeśli faktycznie Bennacer zabrałby to miejsce, które być może gdzieś było przymierzane do Krystiana Bielika, to, to są to piłkarze podobni w rozwoju. O rok starszy Bennacer także wywodzi się ze szkółki Arsenalu Londyn, więc ta kariera jest ich podobna, też musieli gdzieś wyjeżdżać na wypożyczenia, też musiał szukać sobie miejsca w innych, mniejszych klubach, ale trzeba podkreślić jedną rzecz, przy całej sympatii dla Bielika. On najpierw próbował swoich sił, raczej on ostatnio próbował swoich sił w niższych ligach, a Bennacer jest już sprawdzony na najwyższym stopniu w lidze włoskiej i to jest zdecydowanie jego przewagą. Tak jak mówiłem, bardzo dobre statystyki odbiorów, świetny jeśli chodzi o dribbling. Jedynym mankamentem, i tu jest plus dla Bielika, to, to jego przewaga, jeśli chodzi o warunki fizyczne. Nie ma w ogóle czego porównywać. sto siedemdziesiąt pięć, sześć centymetrów Bennacera do zawodnika takiego jak Krystian Bielik, czyli postawnego, umięśnionego, silnego, mogącego też grać jako środkowy obrońca. No jednak inny, inny nieco typ, typ piłkarza, więc Trudno na ten moment powiedzieć, jak to się skończy. Moim zdaniem osobiście nie jednak transferem do Milanu. I teraz jakie kierunki są opcjonalne dla Krystiana? Po pierwsze, z tego co słyszę, Cezary Kucharski już taką rozmowę z Arsenalem odbył przed Mistrzostwami Europy do lat dwudziestu jeden, że no ciężko będzie Krystianowi odnaleźć się pod wodzą Unaia Emery'ego w kolejnym sezonie, że raczej Arsenal znów wolałby go wypożyczyć i najlepiej przedłużyć znowu z nim kontrakt, czyli jednocześnie nie dajemy Ci szansy sami, a transferujemy Cię do innego klubu, jednocześnie cały czas gdzieś trzymając w ryzach i ewentualnie jak Ty nagle ze swoim talentem eksplodujesz, to okej, my możemy skorzystać z opcji i, i wracasz do nas, do mm, północnego Londynu. Tak to wygląda ze strony Arsenalu. Prawdopodobnie on nie zostanie wzięty na mm, żadne przygotowania letnie, chociażby na tournée do, do U S A. Jeżeli <clears throat> tak się faktycznie stanie, no to będzie już jednoznacznym sygnałem, że nie jest brany pod uwagę do pierwszej drużyny, ale tak jak mówiłem, ten sygnał o wypożyczeniu był już do ekipy Krystiana Bielika wysłany przed Euro U dwadzieścia jeden. Nie wiem, czy to, to zupełnie coś zmieniło. Z tego, co podpytywałem, to nie. Mnóstwo ofert z The Championship. Tam, myślę, spokojnie znajdzie sobie pracodawcę Krystian, ale są też inne ciekawe kierunki. Już dzięki Euro U dwadzieścia jeden właśnie we Włoszech zwrócił on uwagę kilku mniejszych klubów Serie A, ale także, z tego co słyszę, jest zainteresowanie z Holandii. Będę to jeszcze potwierdzał, ale na tę chwilę wydaje się, że może nawet to być zainteresowanie ze strony Ajaxu Amsterdam i to zainteresowanie dość poważne ze strony dyrektora sportowego Marka Overmarsa. Wiemy, że tam przecież też dochodzi do, do transferów. Nie ma kilku już zawodników, którzy wyróżniali się w tym sezonie, kiedy był Ajax absolutnym olśnieniem i furorą i takim przyjemnym zespołem do oglądania w Champions League. Nie będzie De Ligta, nie będzie De Jonga, więc ten środek gdzieś będzie nie tylko w pomocy, w obronie taką opcją do rozwoju Krystiana i, i Ajax to widzi z tego, co słyszę, ale będę jeszcze to, to, to potwierdzał, więc osobiście uważam, że byłby to dla niego lepszy kierunek. Klub absolutnie nastawiony na rozwój młodych zawodników, klub, który mógłby dać mu szansę, klub, który jest na świeczniku, który mm, powiedziałbym, jest pod presją, będzie grał w europejskich pucharach i miał Arkadiusza Milika, którego też wziął w momencie, kiedy on absolutnie żadną gwiazdą nie był, a w tamtym czasie, rok dwa tysiące piętnasty szesnasty, kiedy tworzyła się też bardzo mocna reprezentacja Polski, Milik eksplodował i wiemy, jak to się skończyło, transferem za trzydzieści dwa miliony euro do Napoli. Zatem podsumowując, Krystian oby dopisywało tylko zdrowie. Zainteresowanie Milanu na pewno było poważne. Na razie te rozmowy zostały wstrzymane, trudno powiedzieć, w którą to stronę się potoczy, ale słyszę o innych bardzo konkretnych zainteresowaniach, mianowicie ze strony Ajaxu Amsterdam. Tutaj jeżeli kilka szczegółów jeszcze sprawdzę, to, to napiszę też o tym w przeglądzie sportowym, być może podzielę się tutaj na, na wideoblogu swoimi spostrzeżeniami, ale tak jak mówię, to byłby bardzo interesujący kierunek dla Bielika. Ofert nie brakuje, zainteresowanie jest bardzo duże. To może być, już podsumowując na sam koniec, przełomowy rok dla tego zawodnika. Nie zdziwię się, jeśli jesienią też zobaczymy go w reprezentacji Polski. To jest piłkarz absolutnie takiego, bym powiedział, formatu i dający takie opcje i takie możliwości Jerzemu Brzęczkowi, że nie tyle może pokryć miejsce w, na środku obrony, jeżeli byłaby taka potrzeba. On tam się czuje bardzo dobrze, co również daje możliwości zdecydowanie odpoczynku czy rotacji w parze Grzegorz Krychowiak i Mateusz Klich. Zatem jest to piłkarz, na którego cały czas warto spoglądać, warto na niego patrzeć, oglądać go, no i życzyć przede wszystkim powodzenia. Na dziś to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że kilka informacji tutaj Wam przemyciłem. Do zobaczenia i do usłyszenia.